Cześć, Paweł Duda z Projekt Marketing. W dzisiejszym nagraniu chciałbym powiedzieć Ci, jak przebiega współpraca odnośnie pozycjonowania w naszej firmie Projekt Marketing. Jeżeli interesuje Cię ten temat, to zaczynajmy! Chciałem Ci powiedzieć, że proces współpracy z naszą firmą Projekt Marketing jest całkowicie przejrzysty, transparentny. To znaczy, że żadnych działań przed Tobą nie będziemy ukrywać, a wręcz będziemy Cię edukować, abyś Ty mógł dowiedzieć się, jak działa pozycjonowanie, na czym polega pozycjonowanie i oczywiście podsuniemy Ci kilka ciekawych pomysłów, dzięki których także będziesz wiedział, jak ten ruch na stronie budować i zwiększać. O wszystkich działaniach będziemy Cię informować i oczywiście raportować, więc będziesz wiedział, jak ten proces pozycjonowania przebiega. Pozycjonowanie to nie jest jakaś wiedza tajemna, o której tak często gdzieś się mówi, tylko jest to jak najbardziej proces, który wymaga wykonania określonych działań, oczywiście przy doświadczeniu specjalisty SEO. I teraz chciałbym Ci powiedzieć o 6 etapach współpracy z naszą firmą Projekt Marketing w kontekście pozycjonowania stron internetowych. A więc pierwszy etap jest to konsultacja SEO i analiza widoczności strony w Google. Konsultacja pomoże wyznaczyć cele biznesowe do kampanii SEO. Aby skutecznie pozycjonować Twoją stronę bądź sklep w wynikach wyszukiwania Google, musimy przeanalizować jej dotychczasową widoczność w wynikach organicznych. Musimy oczywiście sprawdzić, jak ta strona była kiedyś pozycjonowana przez poprzednie firmy SEO. Musimy sprawdzić, czy to jest oczywiście nowa domena, czy posiada jakąś historię w wynikach wyszukiwania Google, kiedy ta domena została zarejestrowana, na jakie frazy kluczowe była pozycjonowana, jeżeli była pozycjonowana. Musimy oczywiście przy konsultacji z Tobą lepiej poznać Twój biznes, oferowane przez Ciebie produkty lub usługi i wstępnie oczywiście poznać największą konkurencję. Ty oczywiście na pewno znasz tą konkurencję, więc nam o niej powiesz, a jeżeli nie znasz, to na bazie naszych narzędzi SEO, z których korzystamy, będziemy potrafili taką konkurencję sobie wyznaczyć. W trakcie rozmowy poznasz odpowiedź na każde pytanie dotyczące usługi SEO i pojęć związanych z tą usługą. Drugi etap jest to analiza konkurencji pod kątem działań SEO. Wyszukiwanie słów kluczowych, które będą generować klientów na każdym etapie procesu zakupowego, wymaga czasu, dostępności i umiejętności obsługi narzędzi SEO. Strategia SEO i cele kampanii zostaną zbudowane w większości przypadków o zapytania, na jakie pozycjonuje się konkurencja w wynikach wyszukiwania Google. Skoro Twoja konkurencja już znajduje się w top 10 na dane zapytania i wiemy, że jest to bardzo poważna konkurencja dla Ciebie, to oczywiście te frazy kluczowe zwykle będą odpowiednimi frazami do pozycjonowania. Analizując największych konkurentów możemy po pierwsze odkryć wszystkie słowa kluczowe, na które pozycjonuje się konkurencja, po drugie poznać wszystkie pomysły na budowanie ruchu organicznego i wreszcie po trzecie możemy namierzyć wszystkie najmocniejsze linki SEO, które są kluczowe na etapie budowania autorytetu i zaufania w oczach Google. I teraz chciałem Ci powiedzieć na zakończenie tego etapu, że na podstawie znalezionych słów kluczowych i działań marketingowych konkurencji powstanie szczegółowy zakres prac, których wdrożenie będzie skutkować lepszą widocznością Twojej strony w wynikach wyszukiwania Google. Będą to oczywiście działania SEO bezpieczne i skuteczne zarazem. Etap trzeci współpracy z naszą firmą to jest opracowanie strategii SEO. Strategia SEO jest to plan stworzenia strony internetowej, która długoterminowo będzie generowała ruch organiczny i będzie generowała także klientów. Strategia bazuje na celach biznesowych klienta i działaniach konkurencji, które prowadzą do skutecznej realizacji. Strategia SEO zawiera po pierwsze rekomendowaną strukturę strony firmowej z podziałem na konkretne podstrony, oferty, z podziałem na konkretne URL. Strategia zawiera checklistę SEO, zawiera spis określonych działań optymalizacyjnych poprzedzających proces linkowania strony internetowej. I po trzecie, strategia SEO zawiera wszystkie najmocniejsze linki konkurencji, które później wykorzystamy w procesie relinkowania, czyli spróbujemy pozyskać linki z tych samych miejsc, co konkurencja. Oczywiście będą to miejsca tylko i wyłącznie wysokiej jakości. Czwarty etap współpracy, audyt SEO. Wykonanie kompleksowego audytu SEO pozwoli namierzyć wszystkie problemy optymalizacyjne związane ze stroną internetową. Audyt odpowiada na problemy strukturalne strony internetowej, metatagami, kluczowymi podstronami w serwisie, czy także problemy z indeksowaniem strony przez roboty sieciowe. Otrzymasz od nas gotowe i precyzyjne instrukcje, które pozwolą Ci wyeliminować wszelkie problemy związane z optymalizacją Twojej strony dla wyszukiwarek. Wyeliminowanie tych wszystkich problemów sprawi, że Twoja strona finalnie powinna poprawić swoją widoczność w wynikach wyszukiwania Google i pozyskać więcej ruchu konwertującego klientów. Jeżeli Twoja strona już była wcześniej pozycjonowana przez inną firmę pozycjonerską, przez inną agencję, wówczas także dokonamy audytu SEO linków, które zostały pozyskane przez tą poprzednią firmę pozycjonerską. Piąty etap jest to nic innego jak teksty i mocne linki. W momencie, gdy podstawowa optymalizacja wynikająca z audytu SEO zostanie wdrożona, przystępujemy do procesu rozbudowy treści i pozyskiwania mocnych linków do Twojej strony. Są to tak naprawdę najważniejsze etapy związane z pozycjonowaniem, ze skutecznym podnoszeniem pozycji w wynikach wyszukiwania Google. Mocne linki SEO są nadal jednym z najważniejszych czynników rankingowych. Specjalista SEO na tym etapie pracuje cyklicznie, czyli tak naprawdę każdego miesiąca do Twojej strony zostaną dobudowane nowe treści, nowe poradniki, bądź nowe wpisy, bądź nowe realizacje, bądź nowe rankingi, w zależności od tego, co wyniknie na bazie analizy konkurencji, i każdego miesiąca zostanie dostarczona porcja mocnych linków SEO.
Pamiętaj, że nie idziemy tutaj na ilość, ale idziemy na jakość. Czyli będziemy starać się pozyskiwać tylko i wyłącznie te linki, które są najmocniejsze i najsilniejsze w procesie pozycjonowania stron. I kolejny szósty etap współpracy jest to nic innego jak comiesięczny raport. Na koniec każdego miesiąca kalendarzowego otrzymujesz od nas gotowy raport zawierający aktualne pozycje słów kluczowych w top 10, czyli na pierwszej stronie w Google. Będziesz także widział wszystkie pozyskane przez nas linki w tym konkretnym miesiącu kalendarzowym. Czyli będziesz tak naprawdę miał wgląd do tego, jakie linki pozyskujemy. Będziesz mógł także konsultować się z inną agencją SEO, aby mogła także zweryfikować, czy te linki są mocne. A więc bardzo mocno stawiamy na transparentność naszych prac, tak abyś widział, jakie linki pozyskujemy. Ten proces związany z pokazywaniem linków dla klienta przez wiele agencji SEO jest ukrywany. Natomiast te linki wszystkie będziemy dla Ciebie pokazywać, abyś widział, za co płacisz te pieniądze w comiesięcznym abonamencie. Ok, jeżeli udało mi się przekonać Ciebie do skorzystania z usług naszej firmy Projekt Marketing, to bardzo się cieszę, że będziemy mogli współpracować. Jeżeli jesteś zainteresowany współpracą, to pod tym filmem znajdziesz maila do naszej firmy biuro@projektmarketing.pl. Tam napisz, wysyłając swoją stronę internetową w celu wyceny pozycjonowania w abonamencie. I oczywiście Twoją stronę wycenimy, wyślemy do Ciebie mailowo tą wycenę i sam podejmiesz ostateczną decyzję, czy chcesz z nami współpracować. To było na tyle w dzisiejszym nagraniu. Mam nadzieję, że ten film okazał się dla Ciebie, jako przyszłego klienta, także wartościowy i pomocny. Oczywiście mile widziana łapka w górę i subskrypcja naszego kanału Projekt Marketing, w efekcie czego Google będzie szerzej promował nasze filmy, a one z kolei dotrą do jeszcze szerszej grupy odbiorców. Dzięki za uwagę, trzymaj się, cześć!